Hejka, witam wszystkich tutaj z tej strony w sumie technik Kamila. No, Kamil się dzisiaj bardzo połamał i nie jest teraz w stanie nagrywać Q&A, dlatego w ramach rekompensaty, że on nie jest w stanie, a wypadałoby coś wrzucić, no zmartwię was i rozczaruję, że jestem tu ja. Wybaczcie z tego powodu Kamilowi i uszanujcie mnie. Uda wam się, wierzę w to, czy coś. No i dlatego wszystkie pytania, jakie zadaliście na grupie, zostały przeze mnie przeczytane i wybrałem sobie 30 takich bardziej ogólnych, na które ja będę w stanie odpowiedzieć, a te pytania, które były kierowane głównie do Kamila, odpuściłem, ponieważ no nie powinienem na nie odpowiadać, a na przykład do mnie totalnie nie pasują. Chociaż parę sobie zabrałem, ale to mi też wybaczycie, mam nadzieję. O, a przy okazji też w ramach rekompensaty poprowadzę te Q&A z Minecraftem w tle. Tak, tutaj wklejam pozdrowienia, o których zapomniałem, więc serdecznie chciałbym pozdrowić Słownika, Michała, Sebę, Heku i Merwila. Tak, dlatego już możemy stworzyć nowy świat. Nazwiemy go Mój Mały Świat. Jakbym był chory psychicznie, dobra, nieważne. Wybierzemy no hardcore, niech będzie. Uznajmy, że jesteśmy w stanie. No i klikamy stwórz nowy świat. Tak, więc ja tutaj mam listę z 29 pytaniami i no, załaduje się świat i wtedy będę na nie odpowiadać. Ogólnie wybaczcie to, że nie jestem w stanie jakoś lepiej układać zdań, ani jakoś dobrze prowadzić tego komentarza, bo jestem w tym niedoświadczony i ogólnie no sorry. Pierwszy raz i mam nadzieję, że ostatni. Czemu ta woda wygląda jak galaretka, ojeju. Dobra, to ja sobie będę... Nie podoba mi się ten biom. A musi być ten, bo nie ma nigdzie drewna. Dobra. Pierwsze pytanie pojawi się tutaj gdzieś na ekranie. O, zrymowało mi się, lol. Psy czy koty? No to tak. I psy, i koty to są zwierzęta, którymi trzeba się opiekować i dawać im, nazwijmy to, atencję. A ja na przykład nie jestem osobą, która miałaby czas na robienie takich rzeczy, dlatego nie mam żadnego zwierzaka tego typu.
I sądzę, że kwestią osobistych preferencji jest to, czy osoba wybierze psa czy kota, więc jeśli miałbym wybierać, to wybrałbym jakiegoś kanarka albo coś, co jest w klatce zamkniętej i nie potrzebuje za bardzo właściciela. Albo kaktusa. Kaktusy są spoko. Dobra. Następne pytanie. Gdybyś spotkał siebie sprzed 5 lat, co byś mu powiedział? To tak. Na pewno bym powiedział mu, żeby bardziej zainteresowała się normalnym życiem, a nie komputerem. I nigdy, żeby nie pobrała gry League of Legends, bo to jest, no, słaba opcja. I żeby bardziej zainteresowała się swoją własną osobą i rozwijała swoje talenty i różne takie rzeczy. Pod kreatywność. Jezu, nie potrafię się skupić, jak czytam coś i jednocześnie... Kurwa, no nie! <laughs> Ups. Nie. Albo wezmę te przyciski. Czemu to? A. <laughs> Ojoj. No, następne. A nie, no nie, no to uznajmy, że na to już odpowiedziałem. Trzecie pytanie. Co myślisz o Januszu Korwin-Mikke? Ja myślę, że to jest człowiek, który ma swój własny tok myślenia i mimo tego, że czasami mówi rzeczy, które są dość prawdziwe, to czasami też gada straszne głupoty. Nie będę popierał teraz swoich słów przykładami, bo to nie jest czas na takie odcinki, ale też nawet gdy mówi głupoty, to obrania je fajnymi argumentami, więc ta osoba jest kontrowersyjna, ale w tym też jakby nie patrzeć jest jej popularność tkwi. No, jeszcze raz, jej popularność tej osoby tkwi z tego, że jest kontrowersyjna. Tak mi się wydaje. Więc ogólnie plusiki dla Janusza. No, to moja opinia. Co sądzisz o PiS? Nie sądzę nic. Jest sobie. I tyle. Wygrało. No co? Może będzie dobrze, może nie. Ale tutaj się ziarno robi, jak jest te shadery wyłączę, to brzydkie są, Jezu. Patrzyłem na innych, nie wiem dlaczego na innych dzieje się coś dziwnego z mapą. Nie wiem, wygląda to tak normalnie. No, wybierzcie sami co wolicie, jeśli będziecie chcieli mnie w przyszłości usłyszeć, zobaczyć coś, co nagrywam.
No to z tym PiS-em to bez zdania. Niech se jest, może będzie dobrze. No ale no, nie wiadomo, czy będzie dobrze. Czy, pytanie piąte, czy założysz swoją stronę na Facebooku FB? No, swojej nie założę, ale jak Kamil będzie chciał, to Kamil ją założy. Czyli założy, bo to ma sens. I dobre to jest na przyszłość. Czy mam jakiś nałóg? Moim nałogiem jest... Nałóg. Nie, nie mam takiego nałogu, takiego uzależnienia. Mógłbym powiedzieć, że jest to komputer, ale to nie jest komputer już. Więc nie mam nałogu. Pytanie siódme. Na jakie studia chciałbyś pójść? Więc jako, że ja w miarę potrafię rysować i w miarę interesuję się komputerami, to chciałbym pójść na studia graficzne albo artystyczne, albo coś z tym podobnego. Wracając, idziemy stąd, bo potrzebujemy jedzonka. O cholera. Potrzebujemy jedzonka, to po pierwsze, a po drugie nie chcemy tego drewna, bo jest brzydkie. No tak, no to studia artystyczne albo graficzne, albo coś w tym stylu. Tak. Jaka jest moja ulubiona marka samochodu? Ja lubię Audi. Audi jest fajne. Kółka są, <laughs> kręcą się, samochód jedzie, czego chceć więcej. Do tego, nie wiem, Audi jest spoko, Audi mi się podoba. Owce mi się przydadzą. Potrzebuję, nie, nie potrzebuję łóżka, bo to jest hardcore. To nie potrzebuję łóżka. Dobrze. Jeszcze jedną. Nie ma. Dobra, niedobrze. A to jest jedzonko. No to Audi. Jaka pora roku jest moją ulubioną? Ja lubię lato, bo nie lubię zimy, bo jest zimno. A jak założę ciepłe ubrania, to się pocę i w sumie tak każdy ma, bo jest zimno, a ty masz ciepłe ubrania, żeby było ci ciepło, więc się pocisz. I niby w lato też się osoby pocą, ale nie trzeba mieć ubrań na sobie i ogólnie jest takie ciepełko i jakoś tak bardziej komfortowo jest, moim zdaniem, w lato. Tak. Czy paliłem kiedyś zioło? To do Kamila. To Kamil odpowie na nie. <laughs> Zawalczysz na Fame MMA. Ojoj, złe chyba pytania wybierałem. Jak będę Fame'em, to zawalczę. Kiedy występ w Leko nie będzie? No, za tydzień, za tydzień. Myślę sobie.
O, burczy mi w brzuszku niedobrze. Jak zostać administratorem? No, z tego co słyszałem, Kamil ma już bardzo dużo administratorów, którzy świetnie spełniają swoje obowiązki i są doskonali. Dlatego też i do tego jest ich sporo. Nie wiem, czy już to powiedziałem, ale się plączę pewnie jeszcze raz, przepraszam za to. Tak to. No i nie potrzebujemy nowych, bo teraz wszyscy są zajęci, no, miejsc jest sporo zajętych, a wszyscy są super. Tak słyszałem. Serduszko dla wszystkich administratorów i tak dalej. O, pytanie tutaj już jest 14. Czy myślałem kiedyś o <laughs> profesjonalnej karierze sportowej w LoLu? Myśleć myślałem, ale nie ma to żadnego... <gasps> Króliczka łapka. Znaczy, no niestety nie ma takiej szansy. Kiedyś grałem, ale już nie gram. I nigdy też jakiś super mega dobry nie byłem. D3 to max, do jakiego doszedłem. Ale ludzie i tak powiedzą, że żabóstwo bez <gasps> rybka, bez znaczenia. Dobra, jako że mamy trochę sporo jedzonka, trochę sporo. Nie no, w sumie nic nie mamy. No nie, mamy kurczaki. Będę starał się znaleźć jakiegoś miejsca, które będę mógł jakoś w nim fajnie się zagospodarować. Jezu, ten świat jest okropny. Dobra, nie potrzebuję więcej niż 3 wełny, bo tyle wystarczy na łóżko, żeby jakoś noc przeżyć szybciej, bo w nocy może być ciężej. No tak, to będziemy zbierali jedzonko, prawdopodobnie zrobimy jakąś łódkę i będziemy szukali jakiegoś normalnego biomu i terenu, w którym będziemy mogli zamieszkać. A teraz pytanie 15. Czy lubisz się bić? Nie, nie lubię się bić. Jestem pacyfistą. Znaczy pacyfistą. Nie, nie jestem pacyfistą. Jestem osobą, która woli rozmowę i rozmowa ma więcej sensu moim zdaniem od bicia się, bo też nie wiem, czy chodzi o takie bicie się typu, że się bijesz tak z kimś, bo ktoś cię denerwuje i dlatego go bijesz, czy na przykład takie bicie czysto... No tak czy inaczej nie lubię, no nie kręci mnie to. 16. Czy mam zwierzę? No mam kaktusy. 17. Palisz papierosy? No nie bardzo, ale zapalić zapalę. Ile ważysz? Ważę 72 kilo. Co planujesz na Sylwestra? Skończyć z tym ponurym życiem. Nie no, żartuję. Lubisz horrory? O, i to już jest dłuższe pytanie, znaczy z bardziej wyczerpującą odpowiedzią.
Więc tak, ogólnie horror to jest z założenia gatunek, który najprościej jest zrobić, bo żeby coś nazywało się horrorem, po prostu musi straszyć. Ale żeby coś było dobrym horrorem i naprawdę fajnie straszyło, to już jest o wiele cięższe do zrobienia, dlatego ogólnie mówiąc lubię horrory dobrze zrobione. Następne pytanie, 21. Do jakiego kraju zamierzasz uciec, jak zobaczyłeś są... Nie, dobra, to nie jednak nie do mnie. <laughs> 22. Boisz się klaunów? I na to pytanie też mogę dać troszeczkę dłuższą odpowiedź, bo klaun już jakby stał się poniekąd symbolem strachu. I ja ogólnie boję się klauna jako symbolu takiego samego w sobie, ale myślę, że na przykład w odpowiedniej, nazwijmy to scenografii, czy w klimacie, klaun mógłby mnie przestraszyć. Jest tak w sumie jak większość rzeczy w odpowiednim klimacie byłaby w stanie kogoś przestraszyć. Nawet takie drzewo w niekorzystnych miejscach było. Nie no, może nie. Ale ogólnie z założenia klaunów się nie boję. I dziwne jest bać się ich. Jak ktoś się boi i to skrytykowałem właśnie, to też przepraszam. Co na 1000 subów? Na 1000 subów w końcu wyjmę z garażu swój statek kosmiczny i z widzami możemy się przelecieć. Na jakiegoś Marsa albo innego Snickersa. <laughs> Ojej, dobra. 24. Jaki jest twój ulubiony sport? O Jezu, <laughs> mój ulubiony sport to e-sport. <laughs> Nie, no nie wiem. To dużo. Uznajmy, że nie mam ulubionego sportu. <laughs> Wszystkie sporty są niesamowite. Ale żadnych nie praktykuję. <laughs> Barca czy Real? No, wygra lepszy. W ogóle nie ścinałem drewna, a nie mam prawie siekierki. To mogłem je zrobić, to miałoby też więcej sensu. Nie wiem, już co odpowiedziałem na to Barca czy Real. Chyba czy wygra lepszy. No to <laughs> niech wygra lepszy. Czy lubisz konie? Nienawidzę koni. Konie to są okropne zwierzęta. O, <laughs> tematycznie. Konie to są okropne zwierzęta. I no nie lubię koni. Niech zdychają, lol. Czy lubisz swoją administrację? No, ja takowej swojej własnej administracji nie mam, ale powtórzę jeszcze raz, jak mówił Kamil, że lubi i jest świetna. I podobno spisuje się swoimi obowiązkami w 100% i robi wszystko dobrze. Więc no, serduszko dla nich. Czy jestem szczęśliwy? Szczęście to jest pojęcie względne, ale jakbym miał... Jestem zadowolony, ale czy jestem szczęśliwy? To nie wiem. Chyba nie.
PlayStation czy Xbox? Wydaje mi się, że mimo wszystko PlayStation... Kurwa! Co to jest? Że... Co? Że PlayStation jest takim bardziej pionierem i jest taki, no czemu jest taki szybki? Takie bardziej standard, lasek zwyczajny, juhu. On mnie goni nadal? Jaki psychol? Zabiję cię zaraz. Dobra, nie ma. Ale dodżujemy palanta. Oba. Wolę PlayStation. Ale Xboxy też są super. W sumie to się... No nie, on mnie zabije, nie chcę umierać. Fiu, przeżyłem. No to Xbox. Znaczy PlayStation. Ale Xbox to jest super, to jest... Jakbym miał opisać, jak bardzo coś lubię, to na przykład PlayStation dałbym ocenę od 1 do 10, załóżmy, że 9, to w takiej sytuacji Xbox by dostał ode mnie 8,5. No bo to jakby to samo jest, jakby nie patrzeć. No obie platformy dają ci gry i obie platformy robią to na takim samym poziomie. Największą różnicą wydaje się, że jest to pad, który mimo wszystko od Xboxa leży w dłoni lepiej. No to tak oto odpowiedziałem na wszystkie pytania, trochę nieudolnie, trochę nie wiem czy na siłę. Starałem się być rzetelny z wami. I w tym momencie, no jak powiedziałem, Minecraft był tylko tłem, ale jeżeli chcielibyście, to mogę nagrać jeszcze jeden odcinek i go wstawić i żeby te odcinki z Minecrafta były takim tłem do odcinków dla Kamila. A niedługo sam Kamil też by grał w Minecrafta i już niedługo mogę wam zaspoilerować, że to się stanie. Dlatego ja na tle fajnego lasku, z którym mogę myśleć o przyszłości, skończyłbym ten odcinek, a jeżeli wam to się spodobało, to w przyszłości albo nawet jutro bądź pojutrze nagrać kolejny. Dlatego ja żegnam was bardzo cieplutko tej u mnie już nocy, no w sumie wieczoru. Tak, zostawcie lajka, zasubskrybujcie, dzwoneczek i takie tam rzeczy, które będę tutaj teraz wklejał na siłę. I jeszcze... O, pozdrowienia! Tak. Ja te pozdrowienia też wkleję na początku pewnie, bo o nich zapomniałem. O Jezu, bardzo was przepraszam. No to ja was żegnam, miłej nocy lub miłego poranka. Pa, pa.
Sassy sisters, dressed in nothing but silk underwear. Silly swingers, get your feeling on the spell. Sassy sisters.